Witam wszystkich e, uczestników kursu e, Allegrowy System Sprzedaży, wszystkich V I P-ów, wszystkich tych, którzy się przyglądają jeszcze temu biznesowi i zastanawiają się, czy byłoby to coś dla nich. Nazywam się Zygmunt Rolicz. Eee, mam własną działalność od dziesięciu lat w branży budowlanej, jestem właścicielem firmy. Od jakiegoś czasu prowadzę też, e, od dwóch lat właściwie sklep myjka do wałków kropka p l, w którym sprzedaję różne materiały e, z branży budowlanej, również taki patent, który sam produkuję, e, taką myjkę do wałków właśnie, jak mówi nazwa samej strony. No i kiedyś przeglądając Facebooka kliknąłem właśnie w zajawkę promującą ten kurs i no, po obejrzeniu tego filmu promującego, po uczestnictwie w webinarze zostawia-, zastanawiałem się przez około tam pół nanosekundy, e, i wykupiłem ten kurs i od, nie wiem dokładnie od kiedy, od dwóch, od trzech miesięcy uczestniczę w nim. Słuchając rad, y, znajomych, którzy tutaj już osiągnęli coś, słuchając rad Kamila i Michała oczywiście. E, no i jakie są tego efekty? W ostatnim miesiącu udało mi się, znaczy udało mi się, ciężko na to pracowałem, e, udało mi się zrobić obrót w wysokości około sześćdziesięciu ośmiu tysięcy, e, brutto. Tam wyszło siedemdziesiąt parę, ale to z wysyłkami, em, z ku-, z opłatami za kuriera. <clears throat> E, W poprzednim miesiącu miałem trzydzieści pięć tysięcy obrotu, czyli no jest jakby tutaj prak-, praktycznie dwukrotna, większy, dwukrotnie większa sprzedaż. Przyczyniło się tutaj ku temu oczywiście wiele takich rzeczy związanych z tym, że no wrzuciłem więcej produktów na sklep. Obecnie mam około tam tysiąca pięciuset produktów. Eee, na, mówię o dropie. Em, no i lepsza pogoda i tak dalej, i tak dalej, tak? Także em, kilka tych faktorów się takich złożyło na to, że ten, e, ten mój wynik jest, e, o wiele lepszy niż w pierwszym miesiącu, niż w tym poprzednim miesiącu. E, jeżeli ktoś potrzebuje zachęty, to zachęcam go faktycznie do tego, żeby tutaj coś zrobił. Jeżeli ktoś myśli, że, e, gdziekolwiek, e, e, można od razu zarabiać jakieś góry pieniędzy czy tony złota, to no, na zdrowy rozsądek to no nie ma czegoś takiego, bo, em, każdy chyba w to tak Sam się domyśli, że to jest raczej niemożliwe, ponieważ e, no każdy by już to robił, gdyby to było takie łatwe i można byłoby od razu zarabiać jakieś pieniądze bez tam umiejętności, wiedzy i doświadczenia. No tutaj to doświadczenie trzeba zbierać, to doświadczenie trzeba, tą naukę trzeba cały czas pobierać i rozwijać się, i jeżeli będziecie tylko o jeden procent lepsi niż poprzedniego dnia, no to rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni i sami sobie <laughs> odpowiedzcie na to pytanie, jak będziecie wyglądali po roku e, takich, takiego kursu, takich webinarów, takich e, e, no różnych wsparć, rodzajów wsparć od waszych znajomych z, z Facebooka, tutaj z tej grupy naszej. E, czy da się tutaj zarobić duże pieniądze? To znaczy, zależy, co dla kogo są duże pieniądze. Jeżeli zarabiasz dwa trzy tysiące, czy dwa tysiące to może nie, ale jeżeli zarabiasz trzy tysiące, bo tyle to już chyba tylko na papierze się zarabia. Jeżeli zarabiasz jakieś trzy tysiące, to uwierz mi, bardzo szybko i bardzo łatwo będziesz mógł zarobić tutaj te, te pieniądze, praktycznie pracując po dwie godziny dziennie przy komputerze. Ja teraz pracuję na dwa etaty, bo jestem, pracuję na budowie, już coraz mniej. I, i tutaj jakby no uzupełniam to, mocu, mocuję się z tymi, z tym programem, z tym, z tym oprogramowaniem, z tą wiedzą i, i, i jakoś tak łapiemy się za bary i tutaj ja kliknę coś tutaj, program mi na mnie czegoś nie zaktualizuje i popełniam wszystkie możliwe błędy, jakie tylko może popełnić człowiek, który zaczyna jakiś biznes. Czyli to nie jest też tak, że no wiecie, webinar i spoko i wszystko wiesz, to jest po prostu, no wiesz mniej więcej co trzeba zrobić. Tak naprawdę musisz to robić, ale tak jak ta filozofia, którą stosuję, czyli działanie błąd korekta, działanie błąd korekta, doprowadza do tego, że po jakimś czasie wyeliminujesz te błędy, no i niestety naucząc się na własnych błędach już ich nie będziesz popełniał. Tak, popełniam ich, ich coraz mniej. Ja popełniałem naprawdę wszelkiego rodzaju, łącznie z tym, że ustawiałem sobie darmową wysyłkę od tysiąca dwustu trzydziestu złotych, a ktoś kliknął mi basen, który ważył sto osiemdziesiąt dziewięć kilogramów i po prostu musiałem to wziąć na klatę. E, albo ktoś mi kupił basen, który um, ustawiłem sobie regułę marż, że do tysiąca tam trzystu złotych, na przykład szesnaście przecinek pół procent. No a jak ktoś kupił basen za cztery tysiące czy tam za trzy tysiące, no to już bez żadnej marży się, z zerową marżą się nabi-, na, na, <laughs> sprzedawałem. Tak więc e, no, zdarzały się takie sytuacje, zdarzały się też sytuacje, że sprzedawałem towar, którego już nie było na stanie, bo ustawiłem sobie, że jak się na stanie wyzeru-, na hurtowni wyzeruje, to, e, Jak się na hurtowni wyzeruje, to wtedy u mnie się wyzeruje, no tylko że mam odświeżanie raz na dobę, nawet jakbym miał cztery razy na dobę, to i tak przecież yy, zawsze ktoś może kliknąć akurat w tym momencie, jak już na hurtowni nie ma, więc zawsze to niebezpieczeństwo jest, ale to też zmieniłem, ustawiając sobie, że po prostu jak już trzy produkty są na hurtowni, to żeby e, no już mi się aukcja kończyła, tak? Co jest, co jest też fajne jeszcze, pomimo tego, że czegoś niby nie ma na hurtowni, to warto jest zawsze zadzwonić do tej hurtowni i zapytać, czy faktycznie jest, bo magazynier zawsze gdzieś tam coś wynora, jak ja mówię, niech tam <laughs> spróbujcie coś tam wynorać jeszcze dla mnie, no i faktycznie zawsze się znajdują trzy cztery przedmioty nawet, tak więc jeżeli ktoś tam jeszcze kliknie, ale nie ustali na przykład sposobu zapłaty i to po jakimś czasie dopiero zrobi, to wiem, że coś tam jeszcze jest. Także no jest to fajny, fajny biznes. Powiem wam, kto tutaj odniesie sukces. Odniesie sukces ten człowiek, który lubi ludzi, bo to przede wszystkim pomimo tego, że siedzimy za tym komputerem i e, robimy to e, i robimy to jakby z domu, to bardzo często trzeba zadzwonić do tych ludzi, dopytać ich i tak jak się dopieszcza aukcję, wpisując tam zdjęcia i wstawiając zdjęcia e, i jakieś tam super opisy, to też trzeba dopieszczać klientów, dzwoniąc do nich, rozmawiając z nimi. Jak nie ma instrukcji po polsku, dzwonić, tak, już wysyłam, e, za chwilę tutaj dzwonię do importera, zaraz będziemy wysyłać, już działamy. I bardzo fajne są um, takie zwrotne potem informacje w komentarzach, że super kontakt, że super tego, że to, a, a powiem wam, ludzie, którzy są na przykład e, melancholikami, to i tacy analizujący wszystko, oni to czytają po prostu, tak? Najpierw wchodzi, zanim coś kupi, to czyta twoje, twoje wszystkie e, komentarze i jeżeli no, jest tam jakiś negatyw albo coś takiego, co byś nie chciał, żeby było przeczytane, no to jest troszeczkę trudniej, tak? Ja starałem się, nawet jak dałem ciała, <coughs> zadzwonić do klienta, wziąć to na bary, e, powiedzieć tak, to moja wina, schrzaniłem to, e, no postaram się coś naprawić i, i tyle. No. Najlepszym e, takim był momentem e, taki, który, znaczy najlepszym, no takim fajnym momentem, gdzie naprawdę nie zasłużyłem na to, a dostałem chyba jeden z najlepszych moich komentarzy, e, był komentarz, gdzie na przykład sprzedałem gościowi basen, którego już hurtownia nie miała, a on sobie wykostkował <laughs> pod, tym, pod ten basen już kostkę, więc większego basenu nie mógł kupić. No i ja mówię, panie, no nie ma. No i co teraz? Dzwonię do niego i był bardzo taki spokojny, po trzech, czterech dniach, nie, jak basen nie przyjeżdżał, zadzwoniłem do niego, mówię, że no chyba nie ma. Sam wyszukał mi u konkurencji basen, I e, dał mi linka, kupiłem to od takiej pani, ten też taka też fajny kontakt zresztą, bo tam porozmawialiśmy sobie i też mi fajny rabat dała. No oczywiście musiałem do tego dopłacić, bo e, babka to miała na miejscu, więc no to już zupełnie inaczej sobie liczyła niż ktoś, kto obsługuje w dropie i nie musi tego magazynować. I żeby skończyć tę opowieść, to skończyło się to tak, że od tej pani wysłałem to do tego faceta kurierem. <clears throat> Oczywiście tam tracąc na tym około stu złotych czy coś takiego, ale za to gościu mi napisał komentarz, nie wiem, czy będę chciał go tutaj wklejać, żebyście zobaczyli, czy nie, czy będę obrabiał ten w ogóle materiał. E, napisał, że super kontakt, że sprzedawca dwoił się i troił, żeby ten dostać basen, nie? Gdzie, gdzie gościu sam to wziął i, i sam mi znalazł i sam, sam o wszystko się zatroszczył, zatroszczył. No ale no, rozmawiałem z nim, pytałem go o różne takie rzeczy, no po prostu starałem się no, być takim partnerem, który no, doradzi, pomoże, w, ra- w razie czego nie mówi, że to nie moja wina, tylko Um, tylko postara się jakoś to wziąć na, na, na klatę. I tutaj też fajna książka jest na te... Słuchajcie, coś mi się od słońca aparat przegrzał i musiałem teraz dokończę to, co miałem powiedzieć, bo gdyż miałem coś do ważnego bardzo do powiedzenia. To, ponieważ wydaje mi się, że to jest yy, mm, no takie nie, nie brane pod uwagę przez, przez większość ludzi, więc yy, przychodzą tu różni e, chętni wybadania tego tematu, rejestrują się po jakimś czasie, e, mówią, wiesz, to nie, to nie dla mnie, nie wychodzi mi i tak dalej. Po prostu za zbyt łatwo ludzie się poddają. E, wiem coś na temat poddawania się i na temat, no właściwie na temat, na, na temat niepoddawania się i na temat tego, e, do czego prowadzi poddawanie się, więc no, zwyciężanie to jest nawyk, ale poddawanie się to też jest nawyk. Jeżeli jakiś biznes wcześniej ci po prostu no nie za bardzo szedł i powiedziałeś, o dobra, już tam rezygnuję z tego i po chwili znowu tam coś następnego robisz i mówisz, dobra, wycofuję się z tego, więc całkiem możliwe, że tak będzie do końca twojego życia i nie chcę tutaj być jakimś, wiecie, no, czarnowidzem czy jakoś w, w twoje sprawy, tylko że jeżeli tak ktoś będzie się łatwo poddawał, to po prostu może okazać się, że nie starczy mu życia na zrobienie czegokolwiek, bo będzie się cały czas z jakichś projektów wycofywał i fajnie jest właśnie zacisnąć zęby i powiedzieć, a właśnie, że nie, właśnie, że dam radę, bo dasz radę z takim wsparciem, <laughs> jakie jest tutaj, to jest, kurczę, słuchaj, niemożliwe, żebyś nie dał rady, wystarczy sobie tylko wybrać branżę, jaka ci leży, a jest tego tutaj tak dużo, że na pewno coś sobie wybierzesz.
No i, i, i cóż, no będziesz po prostu się rozwijał pod okiem tutaj naszych mentorów i co jest, co jest ważne, to to, że za chwilę wchodzi Amazon do Polski, tam już są zupełnie inne reguły. Brałem udział w takim webinarze, no to powiem Wam, że no, jeżeli się tutaj tego nauczycie, to dla Was będzie to już naprawdę pikuś działać na Amazonie. Do czego Was tutaj zachęcam, tak? Tak więc statystyki tutaj moje widzicie, jest to dowód na to, że jest lepiej i to o sto procent lepiej w ciągu miesiąca. Tutaj kolejny webinar, który widziałem z, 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 z Jurkiem, Łukaszem, nie, to był, wiem, Eriko Luso, z Erykiem, z Erykiem, z Erykiem kolejny webinar, to też była bomba naprawdę, która no daje do myślenia i no już teraz wiem, co robić, żeby te moje sprzedaże szły jeszcze więcej. A rabaty w hurtowni sprzedawajcie, a będziecie mieć po prostu coraz większe rabaty, także no w ten sposób to działa. E, jeszcze o kategorie, o, o jakieś produkty. Ja wybrałem sobie produkty, które są drogie, bo nie chcę się bawić w jakieś tam sprzedaże za siedem złotych czegoś, co potem trzeba, trzeba czekać na coś tam dwa, trzy, cztery dni, tydzień czy coś takiego. Jakieś kalendarze czy jakieś tam duperele. Ja sprzedaję takie fajne rzeczy, które tam są, e, filtruję sobie tam od dwustu czy od pięciuset złotych i tylko takimi rzeczami się zajmuję. Dużo jest właśnie takich rzeczy, gdzie ludzie biorą, tak jak chłopaki pokazywali też na statystykach, które hmm, kosztują jakieś tam, e, które ludzie kupują za pobraniem, więc no, trzeba też trochę kasy na to, żeby zainwestować w ten biznes. No ja taką gotówki trochę posiadam, więc co czwartki mi przychodzi pobranie, tak więc no widzę, że tutaj tych, tych pieniędzy przybywa, nie? Ale jeszcze, żeby podsumować, jak to wygląda w cyfrach, za kuriera w tamtym miesiącu zapłaciłem dwa tysiące, dwa tysiące chyba? Nie, dwa tysiące albo trzy tysiące. dwa tysiące i teraz przyszła faktura na półtora tysiąca, nie? Czyli około tam co dwa tygodnie przychodzi, czyli jakieś trzy i pół tysiąca kurier. Eee, Allegro wzięło ode mnie dwa tysiące dwieście, nie? Także e, no nie wiem, czy to można by jeszcze to jakoś zmniejszyć, zoptymalizować, czy coś takiego. Zobaczymy. E, no na pewno jeżeli będę mniej błędów popełniał, to będę więcej zarabiał, a to już niedługo w końcu, nie? Także życzę Wam wszystkich mnóstwo sukcesów. E, ja w branży budowlanej osiągnąłem już wszystko, co chciałem, także e, chcę odejść z niej tak jak Adam Małysz albo jak inni nasi sportowcy, którzy po prostu osiągnęli wszystko i już im się po prostu no, no nudziło, tak? Tylko wszystko oprócz jakiegoś tam sukcesu finansowego, no bo jednak w usługach No, osiągniesz pewien pułap, którego już nie możesz przeskoczyć, a tutaj handel daje o wiele większe możliwości. I to, to tyle. No. Trzymajcie się, pozdrawiam Was i do usłyszenia za miesiąc.